Siema, tu Edi i Panda jeszcze.
I Gabryś, czyli... Czyli bracia.
Czyli bracia. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek pierwszy raz w życiu będziemy zaglądać do naszych starych filmów. Na YouTube już jesteśmy od grubo ponad roku.
I jest sto pięćdziesiąt odcinków.
sto pięćdziesiąt już? Do starych filmów nie zaglądaliśmy od dawien dawna. Pewnie większość z was też nie pamięta starych filmów, więc razem sobie przypomnimy. Koniecznie oglądajcie do końca. Panda właśnie gdzieś zniknęła, ale hasło montażysty dzisiaj będzie ukryte w zdjęciu pandy. Zobaczycie najlepsze zdjęcie pandy, jakie jest po prostu ever. A więcej takich zdjęć na naszym Instagramie. Bracia Podłoga oficjalnie i jestem Gabryś, więc wbijajcie zostawić follow, bo tylko dzisiaj przez kilka godzin, przez dwadzieścia cztery godziny będzie Instastory z najlepszymi zdjęciami pandy. Ale teraz przenosimy się do oglądania. Zaczynamy. Będziemy wybierać filmiki na zmianę. Ja jako starszy brat będę wybierał pierwszy. Dwa filmy, które Gabryś jest jakby głównym bohaterem. Uważam, że to są jedne z lepszych filmów na, na kanale i to są naprawdę stare filmy. Jeden, jak dziesięciolatek podrywa dziewczynę i ma sto sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń, ale drugi ma mniej, mniej wyświetleń, ale jest według mnie dużo fajniejszy i chciałbym, żebyście go zobaczyli, bo on ma tylko osiemdziesiąt osiem tysięcy, więc jest duża szansa, że go nie ogląda.
Ja pamiętam, jak to nagrywaliśmy, Adi, to było takie ciężkie.
To lecimy.
Ja pamiętam, że pięć godzin nad Wisłą musiałem tam siedzieć i po prostu czarować. Ale bardzo fajne przeżycie.
Jak dziesięciolatek podrywa dziewczynę.
Pamiętam, pamiętam.
Zobaczmy.
No way! Jak ona nie da, to ja dam. A wszystkie trzy damy.
Tutaj jak się od razu zaczyna ten filmik, jak ona nie da, to ja dam.
Wiem.
Tutaj chodzi o numer telefonu, ta dziewczyna jest mega taka, zobacz, jak się od razu uśmiecha.
No.
Takie miałeś tam fajne reakcje, ci ludzie cię mega polubili.
Ja pamiętam. Oni, o tak, stare intro, tak.
Ej, a to jest nasze stare intro. Kto kojarzy nasze stare intro? Łapka w górę. Jeśli pamiętacie to intro, łapa w górę, bracia. Wow, cześć rodzinko!
Tutaj Gabryś!
I Edi, czyli bracia. Jaka energia! Tutaj Gabryś! Wszystko się mówi, co leci.
Oczywiście to za cringe nie uważam, ale wtedy byłem takim małym pyrtkiem po prostu i sam w to nie wierzę.
No to zaledwie półtora roku czasu temu i dosłownie widać różnicę. Zobaczcie Gabryś teraz, no i Gabryś tam. Tutaj byłeś takim dzieciaczkiem jeszcze, ale mega słodziakiem. Dobra, przewiniemy początek.
Oglądajcie ten odcinek do końca i zasubskrybujcie nasz nowy kanał już teraz.
Już teraz. Dobra, zdradzę wam jeden sekret, bo Gabryś tutaj trzyma kamerę, ale pamiętasz, ty nigdy tej kamery sam nie trzymałeś, tylko, tylko Nikola ci pomagała, co nie?
Tak, nigdy nie trzymam.
Była za ciężka kamera.
Tak, pamiętam. Siema, jestem Gabryś i dzisiaj pokażę wam naprawdę fajną sztuczkę. Mam tutaj przepowiednię, którą położę tutaj koło ciebie. Dobra? Dobra. I książkę, która nosi tytuł Filozofia Smaku, okej? Mamy też kartę taką specjalną, którą zaznaczę stronę, którą wy wybierzecie, dobra? Tylko powiedzcie proszę stop w dowolnym momencie, ja będę.
Okej. Stop.
Ej, słuchajcie, od razu wam tutaj słowem wstępu. Ta sztuczka, którą Gabryś robi z książką, to jest sztuczka, którą robiłem w Mam Talent i cię nauczyłem.
Tak, nauczyłeś mnie.
A razem z tą sztuczką dostałem się do finału.
Szczerze przyznam, że ja pamiętam, jakie to było fajne uczucie po prostu, że podchodzić do ludzi i niczego się nie musiałeś wstydzić.
Ej, ale miałeś flow wtedy, pamiętasz?
Bardzo, fa- bardzo fajnie było.
Mnie wtedy nie było na nagraniu tego odcinka, tylko Nikola z tobą nagrywała.
Tak.
Spoko, Nikola.
Jeżeli w tej przepowiedni będzie ta strona, którą ty wybrałaś, to dajesz mi swój numer.
Ej, zobaczcie, co Gabryś. Gabryś tutaj obiecuje, że jeżeli w tej przepowiedni będzie ta numer, ta strona, to dostaje numer telefonu.
Tak.
Fajnie tak, ładnie tak wyrywać numery do dziewczyn w tak młodym wieku.
Nie, ale to tylko pod filmik, Adi.
No wiem przecież.
Wiem, nierealne, ale, ale do zrobienia.
Tutaj te dziewczyny jak się śmieją od razu.
Ja nawet nie wiedziałam.
Słuchajcie, Gabryś tego dnia kilkanaście numerów telefonów do dziewczyn zyskał.
A,
Zobaczcie reakcję.
Okej.
a jak nie będzie, to kupuję wam szampana, dobra? Ale pół koloru. Dobra, dobra. Widzisz? Jest tam strona.
No way!
Dobra, to dajesz mi swój numer telefonu. Dajesz mi swój numer telefonu. Ale dobra, i jeszcze nie. Zobacz. Ale dobra, zobacz, otwórzmy książkę.
I właśnie to nie jest byle jaka strona. Ta strona pasuje do wyrwanej. Widzieliście minę tej dziewczyny? Jak ona tak.
Dokładnie na stronie sto pięćdziesiąt sześć. To jest. Ta strona jest wyrwana.
Ej, bez kitu. LOL!
Wow. No ale odwróćmy drugą. Widzisz? Nie ma tam strony. Tutaj jest. Dokładnie.
Ta strona. Wow!
To jest dokładnie ta sama strona, jak możecie zauważyć.
Nie no, ja tęsknię, tęsknię za takimi czasami, że możemy pokazywać sztuczki ludziom tak po prostu, wiecie, spontanicznych miejscach.
A nie teraz, jak po prostu w maseczkach i wszystko jest zepsute.
Tak, dlatego słuchajcie, jak tylko wróci to do normy, to specjalnie dla was zrobimy takie spotkanie.
Na pewno.
Najpierw w Warszawie, a potem może nad morzem w wakacje zrobimy jakąś trasę, żeby właśnie czarować dla was. Mega mi tego brakuje. Ej, Gabi, to jak tak dalej pójdzie, to może kolejny odcinek jak pocałować dziewczynę, tak jak tą sztuczkę.
Nie, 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 oczywiście, że nie, oczywiście, że nie.
Tego byś się zrobił. Nie, no dobra, żartuję. Okej, przejdźmy do jakiejś starszej tutaj y, filmików. Gabi, teraz ty wybierasz jakiś filmik.
Mhm, okej, dobra. Uciąłem sobie rękę prank.
No ja pamiętam, powiem wam, że na ten prank się ostro złapałem. pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń. Czyli dużo osób mogło to oglądać, ale ciekawe, czy wy to oglądaliście. Co jest? Gabryś, pokaż się. Jej. A Gabryś! Tutaj w ogóle w tym filmiku mieliśmy taki inny styl też montażu.
Cześć rodzinko, z tej strony Gabryś Edi, czyli bracia. Ale Adiego tutaj nie ma, ponieważ chcę go dzisiaj nieźle wkręcić.
Było tak bardziej filmowo. Ale Gabryś nadal jaki mały. O, gleba.
<laughs>
No.
O, nie wierzę.
Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takiego montażu, jak na przykład tutaj teraz widzicie, gdzie są ujęcia z drona, gdzie właśnie takie przebitki. Wtedy mieliśmy właśnie taki styl montażowy.
Teraz zaczaruję chłopaków z kanału Vibros.
Ej, zobaczcie, tutaj Vibrosi, zanim jeszcze wstąpili do partii.
Możecie sobie wybrać każdą z nich.
Okej. Dobra.
Przeróżne napoje.
Ale słuchajcie, jak dzisiaj oglądacie ten filmik, jest poniedziałek, to właśnie tego dnia przychodzi do nas Piotrek z Vibros, więc wielkie pozdro dla Piotrka, dzięki wielkie mordo.
Tak.
E, wpada do nas, żeby pomóc nam ustawić wszystki komputer, wszystko pod streaming. Także w przyszłym tygodniu będziemy już prawdopodobnie streamować dla was na żywo.
Jak zapewne wiecie, mój brat jest magikiem i często uczy mnie sztuczek magicznych. Tą sztuczkę robił w Mam Talent i jak widać, Vibrosom też się podobała.
Normalnie taki dziewięcioletni vloger.
Tutaj mamy taki nóż. Naprawdę, będzie wkrętka, a tutaj mamy zwyczajną krew.
A i to ten nóż, zobaczcie, ten nóż miał takie zagłębienie, po to, że jak Gabryś włożył go na rękę i dodał sztuczną krew, to tworzyło taką iluzję, jakby właśnie no, zrobienia sobie takiej krzywdy w rękę.
Do tego dodamy trochę sztucznej krwi.
Tutaj Gabryś przygotowuje się do pranku, rozciera sztuczną krew. Ej, no zobaczcie, to wygląda mega autentycznie, to mega dobrze wygląda.
O!
Ja autentycznie ja się wtedy na to nabrałem, ale od razu to było to coś takiego, że się nabrałem, od razu byłem w szoku i zobaczyłem, że to jest nagrywane, z tego co pamiętam, chyba zobaczyłem kamerę. Czy coś, że nóż jest nie tak? Ale nie, chyba kamerę zobaczyłem. I Gabryś upuścił tutaj właśnie rzeczy, żeby to... I to mnie zwabiło, bo wiecie co, ten dźwięk od razu mnie tak przestraszył, że coś się stało. Co się stało? Co? Co jest? O kurwa, Gabryś!
Twoja reakcja, nie wierzę.
Nie ruszaj! Wiem, bo w tym momencie od razu spoko Nikola podeszła z kamerą i od razu wiedziałem, że taka lampka, ale to taki zimny pot mnie zlał. To naprawdę, to, to było konkretne.
Spokojnie.
Jejku, ale nie wystraszyliście! Gabryś, pokaż się, jej. Zobaczyłem cię, wszedłem tutaj, zacząłem, że stoisz. Ja nie mogę, zaczekam przechłonąć. No dobra, no i co? I potem się już trochę powkurzałem na Gabrysia w tym pranku.
Jak to w klasycznym pranku tak naprawdę.
Dobra. Ale zaczekaj, dobra, przejdźmy do kolejnego filmu. Też stary film, który chciałem wam pokazać. Mówię tak bratu przez dwadzieścia cztery godziny, ale...
O tak, to było mega.
I to było na wakacjach na Malediwach, było przepięknie i mam nadzieję, że czasy te wrócą niedługo, żebyśmy mogli sobie tak spokojnie podróżować jak kiedyś. Ale ten film też jest fajny, musicie go zobaczyć. Tutaj przebitki z, właśnie z kilku wysp na Malediwach, które widzieliśmy. I słuchajcie, i w tym odcinku dwadzieścia cztery godziny na, mówiłem tak Gabrysiowi na wszystkie pomysły. Miał różne pomysły, ale ten jeden właśnie, pływanie z rekinami, było epickie.
Oj, z rekinami. Adi, pamiętasz jak ci rekin tak pod po prostu nogami przeleciał, Adi?
Jak tam było tyle rekinów i wszystkie obok mnie pływały, no.
To było hardkorowe.
Zobacz, normalnie olbrzymie te rekiny były.
Ja tam nie wchodziłem, bo się bałem, Adi.
No, weź. A zobacz tutaj. Zrobiłbyś tak?
Nie, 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 Adi.
Swoją drogą bardzo fajne zdjęcie z tego wyciąłem i wrzuciłem na Instagram. Jak ktoś ma swój nowy Instagram też jeszcze, edi Magik. To jest taki mój osobisty Instagram, więc też możecie wbijać tam. Tam wrzucam zdjęcia właśnie z podróży i różne takie, no inne niż, niż do tej pory. Kolejne ak- akcje, które jeszcze zrobiliśmy, to zobaczcie tutaj, zakopaliśmy sobie...
Adi, po co ty tych filtrów używasz? Przecież jak się piaskiem zakopiesz, to już słońce nie będzie cię, nie będzie cię klepać.
Ej, w sumie i darmowe. Tutaj Gabryś suchara walnął ala takiego pioterowego. Po co tych filtrów używasz?
Darmowy sposób na bezpieczeństwo na plaży.
Ale bym się przejechał na takim bananie. Komentujcie emotikonkami banana, to będę przypinał serduszka każdemu. Nie, no piękne czasy. Dobra, słuchajcie, ciekawe kto będzie pierwszy.
Bardzo fajnie jest powrócić do sobie starych wkładów.
Czy ty szybciej zasubskrybujesz kanał, czy ja spadnę z banana? Więc masz trzy sekundy, uwaga. trzy, dwa, jeden. Edi krzyczy Gabryś i bęk, woda. Jest, wpadł do wody. Bang, mam nadzieję, że udało ci się zasubskrybować kanał.
O nie.
Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, muszę wam to pokazać z naszych starych filmów. To też jest jeden z naszych pierwszych odcinków, ponad, no wiadomo, rok temu dodany, sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, dwadzieścia cztery godziny w ogromnym balonie. Ja wiem, że uwielbiacie tą serię, ale zobaczcie tutaj, w tym balonie to tak ściskało głowę, że można było się udusić. Ja nie wiem, czy ja wytrzymam dwadzieścia cztery godziny w takim balonie, przecież ty można się...
Udusić.
Wow, siema rodzinko, z tej strony Gabryś Edi.
Czyli...
Bracia.
Dzisiaj przygotowałem dla mojego brata, czyli Ediego, challenge dwadzieścia cztery godziny na dobę w wielkim balonie.
Ej, w ogóle piszcie w komentarzach, czy oglądacie nas od tego momentu, jak jeszcze mieszkaliśmy w starym mieszkaniu. To jest właśnie to mieszkanie tutaj, no było dużo, dużo mniejsze. Dwa razy mniejsze ponad. Rutyna dzienna. Najpierw zobaczę, jak się w tym spaceruje. A na ścianie tutaj jest neon.
Tak, rozczarowani, ja, ja pamiętam.
Rozczarowani. No jeszcze ze starego kanału.
Ale ten neon swoją drogą był epicki.
Ale ten balon był ogromny. Ej, w ogóle mam pomysł. Może zamówimy takie balony dla wszystkich naszych tutaj przyjaciół, co nie? I może zrobimy, kto dłużej wytrzyma w takim balonie. I różne challenge.
Ja pamiętam, że raz byłem, ale to naprawdę trzeba dobrze konfigurować po prostu się z powietrzem i z otoczeniem.
No, to nie jest łatwe. Tak, bo to wyobraź sobie, że jesteś taki prosto ogromny. A czujesz, jakby napompować go helem i mógłbyś latać?
O nie!
Nie, no tak nie działa. Lat, latać nie.
A ty co ty miałeś na głowie?
Co ja miałem?
<laughs>
Zobaczcie tutaj! Kiedy mam ten moment, kiedy jesteś Januszem i chcesz mieć GoPro na głowie, a nie mieliśmy tej taśmy na, na głowę, co się zakłada do GoPro. I położyłem sobie kamerę tak.
Cieszę się, że coś ci zrobiłem.
Ej, tutaj Gabryś musiał mnie karmić. Nie no, ale zobaczcie, jaki Gabryś był po prostu młodziutki, ja nie mogę.
Ja też, no.
No, zmieniłeś się, chłopie, urosłeś od tego czasu. Słuchajcie, no fajnie sobie poglądać takie odcinki. Gabryś od tego czasu naprawdę się zmienił, a jeśli wy chcecie zobaczyć jak bardzo i chcecie to zobaczyć ze szczegółami, to po prostu przewincie sobie na nasze pierwsze odcinki, obejrzyjcie zaległe, jeśli ich nie oglądaliście.
Dokładnie tak.
I co, wbijajcie koniecznie nasze Instagramy, bo tam wrzucamy cały czas daily relacje i słuchajcie, w piątek szykujemy dla was epicki odcinek z mega ważnym challenge'em, więc w piątek na kanale, ale oczywiście w środę też odcinek, więc do zobaczenia, siema!
Siema!